Witam, jestem Karol Jujeczka, klasa czwarta jeden. Chciałem zaprezentować makietę schematu yy, parkingu samochodowego. Działa ona tak, że na zasadzie wjeżdża samochód na miejsce parkingowe i zapala się czerwone światło. Na samym wjeździe jest właśnie pokazana tablica sygnalizacyjna. No i po prostu wiadomo, czy wjeżdżać na parking, czy nie wjeżdżać, bo nie ma sensu jeździć po parkingu i bezsensownie krążyć, jak nie ma miejsc samochodowych.
Oraz które miejsce? Jeszcze pokazuję, które miejsce jest wolne.
Pokazuję też, które z miejsce jest oznaczone wolne. Przykładowo zielona dioda zajmuje i pokazuje wolne miejsce, czerwona zajęte. Jest opisane jeden, dwa, trzy, cztery. Łatwo idzie poznać, gdzie jest miejsce parkingowe zajęte, a gdzie nie.
A koszt?
Koszt około siedemdziesiąt złotych ta makieta, a cały system to pewnie więcej, około, nie?
I jak długo takie coś można robić?
Makieta ile zajęła czasu?
Tak, makieta.
Makieta gdzieś około dwóch dni z dopracowaniem i w ogóle, żeby jakoś w miarę sprawnie to działało.